Cześć! To już kolejny blog świąteczny. Tym razem chciałabym Ci pokazać nie stricte nasze świąteczne przygotowania, ale przygotowania do jednego z wydarzeń mikołajkowych, jakie organizuję tutaj w swojej okolicy. Będzie to spotkanie mikołajkowe dla mam. I chciałam właśnie Ci pokazać, jakie zabawy wykorzystam, co będziemy robić i właśnie co tutaj naszykowałam. A naszykowałam tutaj taką ściankę do zdjęć. Mało widać, to jest pozwijane. Myślę, że na spotkaniu pokażę więcej. Dodatkowo chusty, które będzie można sobie zawiązać na spotkaniu. Nagrodę, którą będzie można wygrać. To są takie ręcznie robione drewniane bombki z motywem właśnie chustowym. Tu się nawet fajnie zgrało, bo obie chusty to są właśnie symfonie, więc będą przy tej ściance. Będą tam też różne akcesoria, czapki, opaski, będzie można się przebrać. A tu na razie bałagan, torby pełne właśnie akcesoriów, no jakieś kubki, właśnie mam taśmy klejące, bo wymyśliłam, że będziemy układać bombki na choince. Będzie taki tor przeszkód z wałkami, z chustami właśnie, bo to jest spotkanie dla mam przede wszystkim, które noszą w chuście czy nosidłach. Dla mojej grupy właśnie chusty, Nysa i okolice, chociaż nie tylko, ale jednak większość mam właśnie z tej grupy przychodzi na takie spotkania, które organizuję. I po pokonaniu takiego toru przeszkód, wcześniej przygotowaną bombkę, która będzie z papieru, z brokatu, ozdobimy sobie według własnych pomysłów, tak jak dzieci będą chciały. Będziemy układać właśnie te bombki na choince, która będzie namalowana na szarym papierze. Także mam nadzieję, że fajnie to wyjdzie. Ze spotkania też postaram się coś nagrać, pokażę właśnie Ci tą ściankę, pokażę bombki i tą choinkę, jak to wyszło, bo taką choinkę można też zrobić w domu. W końcu wycinanki, prace plastyczne, no to też jedne z takich oznak świątecznych przygotowań. A ja właśnie teraz lecę do Dziubdziaka. Kupiłam takie foremki w Pepco za pięć złotych. Mamy tam kilka kształtów i będziemy właśnie piec pierniczki, a później je pakować. I to będą takie drobne upominki, które również rozdam podczas spotkania i będą one też przeznaczone na kiermasz w przedszkolu Dziubdziaka. O, tu są właśnie te foremki. Fajnie wyglądały. Jestem ciekawa, jak właśnie będą się prezentowały w cieście. Tutaj mam składniki, bardzo mało. Zdecydowałam się właśnie na taki przepis. O, nie wiem, czy zobaczycie. O, takie właśnie pierniczki fajnie wyglądały. Także tutaj jest czas przygotowania dziesięć minut, więc zabieramy się za gotowanie.
Pierniczki gotowe, wyszły bardzo fajne, jeszcze je posmarowaliśmy jajkiem i po piętnastu minutach były już takie fajne, wypieczone. Jutro je będziemy jeszcze dekorować lukrem i kolorowymi pisakami, a później pakować do torebek. Nasze pierniki z wczoraj już gotowe i my dzisiaj zabieramy się za drugą porcję. A teraz zabieramy się za dekorowanie. Mhm. Wymyśliłam, że do kącika dla niemowlaków przygotuję takie sensoryczne butelki. To jest świetna właśnie sprawa, takie butelki. Tutaj jedną przygotowałam sobie z olejem i z wodą. Do niej wrzucę brokat i część koralików. Druga będzie z wodą albo z wodą i z mydłem, to jeszcze zaraz Ci pokażę. A trzecia będzie sucha, będzie w niej ryż, gwiazdki papierowe, które zrobiłam takim specjalnym dziurkaczem i jedna gwiazdka, której będzie trzeba wyszukać. Zobaczycie zaraz, jak to fajnie wygląda i mam nadzieję, że maluchom się spodoba. I jeszcze zapomniałam powiedzieć, że jeżeli chodzi tutaj o bezpieczeństwo, fajnie jest sobie klejem na gorąco podkleić później te nakrętki, chociaż przyznam, że ja robiłam tę butelkę, jak już dziubdziak był troszeczkę starszy, no i nic nam się nie wydarzyło, ale jednak podstawa w takich zabawkach, które robimy sami, to podstawa, więc daję znać, że fajnie jest to sobie podkleić. Butelki gotowe, akurat był złoty brokat, więc tak też dość świątecznie. Tu jest jednak sama woda. O, tak fajnie właśnie przenika się ta woda. Mydło się za bardzo pieniło, ale jeżeli macie glicerynę, to właśnie można dodać glicerynę. W tej butelce mamy właśnie papierowe gwiazdki i jest do szukania ta kolorowa gwiazdka. Wcale nie jest to proste. Dodatkowo efekt dźwiękowy. Fajna taka grzechotka dla niemowlaków. No i ostatnia butelka, moja ulubiona, kiedy właśnie olej oddziela się od wody i możemy sobie tak właśnie przelewać i patrzeć, jak tutaj te koraliki i brokat się przemieszczają. I jeszcze chciałam Ci pokazać, jakie materiały drukowane przyszykowałam. Będziemy robić taki teatrzyk cieni z patyczków właśnie do lodów. Wystarczy sobie ten kształt wyciąć i od tyłu podkleić taśmą. Także mamy taki plan przetestować to dzisiaj wieczorem, czy te kształty są odpowiedniej wielkości. Właśnie domek, Podlinkuję, myślę, w opisie filmu, jeżeli Wam się właśnie takie teatrzyki podobają. Wydrukowałam też bombki, żeby kształt bombki właśnie sobie wyciąć, przygotować i to będziemy zdobić tak, jak dzieci będą miały ochotę. I memory, jak będą starsze dzieci, żeby też się nie nudziły, to takie właśnie śnieżkowe memory wydrukowałam również, podlinkuję Wam w filmie. No i jest wzór choinki, którą będziemy dekorować podczas spotkania. Ozdobione, zapakowane, wstążki błyszczące dodane. Zapakowałam to jeszcze w takie pudełka, także pierniczki gotowe. I już po spotkaniu. Mam nadzieję, że mamom się podobało. Myślę, że niedługo zorganizuję kolejne takie spotkanie, już bardziej wiosną i wtedy zrobimy jakieś wiosenne zabawy i aktywności. Bombki bardzo się podobały, także dwie dziewczyny będą miały takie nowe cuda na choince. I też jak widziałaś, nasza choinka na szarym papierze wyszła bardzo fajnie. W ogóle dzieci miały sporo radości, Dziubdziakowi też bardzo się ta zabawa podobała, więc mogę polecić też do zrobienia w domu, czy w jakiejś grupie przedszkolnej, czy jeżeli na przykład wypadają teraz urodziny Twojego dziecka, to też jest to fajny sposób na właśnie takie aktywne spędzenie czasu z dzieckiem. Chciałoby się zrobić więcej, ale zawsze tak jest, że na takich spotkaniach później różne rzeczy umykają, więc nie zrealizowałam wszystkiego w stu procentach, ale już się przyzwyczaiłam, co spotkanie tak mam, ale tak czy siak jestem zadowolona i mam nadzieję, że właśnie dziewczynom też się podobało. Na pewno też stworzę niedługo post z takimi zimowymi i świątecznymi zabawami, więc zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału i obserwowania bloga. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Dobranoc!